Cześć, witajcie w szóstym już odcinku kariery Borussii Dortmund. No, mogę tak powiedzieć, oczywiście, tak myślę oczywiście. E, już jesteśmy w połowie, w połowie tych sezonów. Tak. Jest już jakaś taka połowa już ukończona. A my lecimy z kolejnym meczem. E, kolejny mecz jest... O tak. Wolfsburg! Wolfsburg, dziadek. Dobra. Śnieżnie. Mmm, podobuje mi się to. Zapraszam skrótowo, bramkowo.
Czysta. Będzie strzelał? Nie będzie gol!
Nie, i kurwa, jeden zero. O Jezu, wiecie co, to po prostu było
Udział w tym golu. Tak, ale
chujowe, bo dwóch moich bo obrońców niestety musiało zejść na ławeczkę z powodu kontuzji.
trudnej nie dał najmniejszych szans. Tempo.
Großkreutz i jeden jeden, bramka na ławkę i na przerwę. Czy na ławkę? Nie, na przerwę. Wyrównanie i druga połowa zaczyna się meczem od nowa. No ładnie, ładnie. A co go wpuściłem niedawno, bo zmiana.
Ale podanie.
No i, no i, no i, no i wybicie. I bramkarz puścił strzał Olicia.
Strzał głową.
To było jest niesamowite.
Wyfrunął.
Kurwa, śnieg, gra dobicie.
Uderzył.
Mecz zakończył się przegraną dwa jeden. Nie podoba mi się to wcale. Jeśli drugi mecz też mi tak pójdzie, pierdolę to nagrywanie. Kolejny mecz z Hoffenheimem. Mam nadzieję, że go wygram. Muszę zmienić skład. Dwie kontuzje, Błaszczykowi i Perisic. Jednak nie obrońcy, tylko pomocnicy. Pójdzie Großkreutz, a za Błaszczykowskiego pójdzie Kel. I macie to wygrać, bo jak nie, to wam obniżam pensję. Cięcia budżetowe. Gówno mnie to obchodzi. Co? No Jezu! Już to denerwuje. Już mogę rozegrać, czy jeszcze mam czekać? Do cholery jasnej.
Dobra. Hoffenheim, Hoffenheim tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć bezchmurnie tym razem. No i przegląd bramek, czas start. Reus. Reus, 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 gol, tak. Reus, dwudziesta minuta. Dobra mordeczka, gol jeden zero. I mecz zakończył się wynikiem jeden zero dla Borussii. Trzy punkciki mi wpadną. Ale Bayernowi też trzy punkciki wpadną. Miał łatwy widać mecz cztery zero. Wynik mocny. Kolejny mecz jest to mecz w Deutscher Pokal. Tak. Gramy z gośćmi. Czy my jesteśmy gośćmi? Greuther Fürth. Coś mi to mówi. Ostatni mecz był raczej taki łatwy. Zobaczymy jak teraz, a was zapraszam na przeglądzik. Stały fragment Schmelzer. Felipe Sante. Gol! Tak! Wreszcie Felipe Sante wyskoczył znikąd, chociaż nie, na stadion, na dworze jest ciemno i pojawił się tylko Murzyn. jeden zero. Brawo. Lewandowski. Indywidualna akcja, Robert Lewandowski, gol, tak! dwa zero, Robert Lewandowski, piękna parada przez połowę boiska. Reus, Lewandowski, strzał Lewandowski, tak! czterdziesta piąta minuta, trzy zero. Błąd obrony i pierwsza bramka Stieber. Znaczy błąd obrony, złe podanie bramkarza. I niestety
W tym przypadku trzeba powiedzieć na otarcie łez.
trzy jeden.
Znakomicie w tempo. Zagrał piłkę głową.
I niestety <laughs> druga bramka. Dobrze, mam przewagę jednej.
Trafienie wprowadziło zamieszanie w szeregach przeciwników.
No cóż, tego się nie spodziewałem. Mecz wygrany trzy dwa, końcówka dramatyczna. Ale za to początek na szczęście dobry. No i niestety w czasie meczu Bender dostał czerwoną kartkę i musiał zejść, dlatego graliśmy w dziesiątkę. I trochę to też zaważyło na naszym losie. Dobrze, więc lecimy nasz przedostatni mecz. I jest to mecz z Bayernem. Z Bayer zero cztery. Dobra. Musimy to wygrać. Nie wolno pokazać słabości.
Okej. O nie deszczowo, przegram. Tan, taran, taran, taran. Skrót bramek. Gatse, Götze. I Lewandowski z główki do bitka. jeden zero w piątej minucie. Dobra, jest git. Lewandowski, czy dobiegnie Lewandowski? Lewandowski strzał, gol, tak. Tak, dwa zero, siedemnasta minuta.
Obronę w tym meczu. Castro. Po przejęciu, no szło im nieźle, ale zostali powstrzymani. Czy to wykorzysta?
I niestety dwa jeden, dwudziesta pierwsza minuta, Schürrle. Trochę obrona mi zaspała, ale nic się nie stało, cały czas wygrywam.
Lewandowski.
Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski i tak gol! trzy jeden. osiemdziesiąta szósta minuta i brameczka dla Borussii Dortmund. I mecz zakończył się wynikiem trzy jeden. Mamy punkty. Bayern troszeczkę do tyłu. Yy, w, jakby Bayern, nie Bayern, tylko Bayern. Jakby Bayern przegrał, ucieszyłbym się z takiego prezentu, no. Dobra, więc ostatni odcinek, znaczy ostatni mecz w tym y, odcinku z Werder Bremą. Czemu tak bardzo pesymistycznie? No po prostu pamiętam pierwszy mecz, gdzie odnieśliśmy porażkę jeden zero w ostatnich minutach. Mam nadzieję, że tak się teraz nie stanie, a was zapraszam na przeglądzik. Yeah, tak, przepiękna. Zgubiono akcję i Robert Lewandowski wykańcza, piętnasta minuta, brameczka. Tak, tu jedno podanie, drugie niezamierzone i wreszcie strzał. Lewandowski, Reus, Reus i tak, dwa zero, gol do szatni. Reus jak strzeli to naprawdę mocną torpedą.
A i niestety i dwa jeden. osiemdziesiąta dziewiąta minuta, Salpingidis, grecki zawodnik. No ale jeszcze wygrywamy. Jeszcze mamy szansę. Tak, pierwszy mecz z Werder Bremą przegrany jeden zero, drugi wygrany dwa jeden, czyli ogólnie wychodzi remis. Bayern dwie bramki, a Bayern trzy jeden. No dobra. Niestety. Tak musiało być. Oferta prowadzenia kadry narodowe Chile. Chile nie w tę chwilę. Do widzenia. A my przejdziemy do kolejnego meczu i zrobimy szybki przegląd tabel. Więc w Bundeslidze Bayern ma przewagi pięć punktów i ma przewagi jeden mecz, czyli następny wygrywany mecz da nam czterdzieści trzy punkty. Czyli liczymy którymś razem na remis Bayernu bądź ich przegraną. Jakby nie patrzeć. Dalej w Pucharze Mistrzów. Pucharze Mistrzów. Tabela to już dawno zajechana. W Pucharze Mistrzów tak, będziemy mieli mecz z Milanem, ale to dopiero w, jakoś w lutym teraz. Deutscher Pokal. Nie statystyki piłkarzy, tylko drzewko turniejowe. Deutscher Pokal tak. Mm, gramy z... Tam spojrzałem za wyżej niepotrzebnie. W Deutscher Pokal gramy z Bayernem zero cztery, tym co wygraliśmy teraz, tak? I potem prawdopodobnie Bayern, Mona Bayern München. No i finał, no nie wiem. Z Bremą, z Hanowerem. Zobaczymy, jak to wszystko się potoczy. A aktualnie ja was żegnam. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć.